Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego zmiany są takie trudne? Ile razy powtarzałeś sobie, od jutra zacznę, jutro będzie ten dzień, zacznę się uczyć, pójdę na siłownię, w końcu zmienię swoje życie. A potem przychodzi jutro i nic się nie dzieje. Dlaczego tak jest? Jedni powiedzą, to tylko chwilowa motywacja. Inni to są to lenistwo. Ale według psychologii Adlera odpowiedź jest bardziej niewygodna. Mówi ona, że jeśli się nie zmieniasz, to znaczy, że sam zdecydowałeś, żeby się nie zmieniać. Brzmi absurdalnie, prawda? Bo jak to chcesz się zmienić, ale jednocześnie nie chcesz? A jednak Adler twierdzi, że jeżeli mimo deklaracji nic nie robisz, to znaczy, że masz ku temu powód. Gdzieś głęboko, podświadomie trzymasz się tego, co masz teraz. I nieważne, jak głośno mówisz o zmianach. Dopóki nie zrobisz pierwszego kroku, dopóty są to tylko słowa.